Kurwa. Może się zajechali.
Pojebało was kurwa jeden z drugich? Wychodź z tego auta kurwa raz.
Nie, a kurwa nie wyhamowałem, zahamował mi.
Chuja mnie to obchodzi, nie wierzę się kurwa tak szybko tutaj.
Brake testa.
Na szpital go weź.
Ale
Odjeżdżaj tym autem kurwa raz.
Wysiadam. No to wysiąść, odjechać do...
Tak, wypierdalasz tym autem stąd.
Grzeczniej kurwa.
Nie będę mówił kurwa grzecznie do ciebie.
Wysiądę mu na jebie, Matełko, przysięgam.
No to kurwa wyjdź i mi najeb śmietniku.
Przeproś mnie.
O nie.
No tu się nie parkuje.
Przeproś mnie, a ty się ruda nie wpierdalaj.
Tu się nie parkuje.
Nie wpierdalaj.
Ty, ale do kobiety to szacunek,
Będę.
Ej, Grzomek, pilnuj tego auta.
Dobra, dobra. Ja chyba
Pan go trzyma.
Pilnuj tego auta. Nie, kurwa, to siedzisz tu.
Przeproś mnie.
Odsuń się kurwa kasztanie, bo mnie denerwujesz już.
Rudy.
Przeproś mnie kurwa.
Halo.
Ja szybki bilet i wracam.
Rudy, idź stąd, bo źle ci się życie skończy dzisiaj.
Kurwa, przeproś mnie.
Źle ci się życie skończy, człowieku.
Za co macie przeprosić, przepraszam bardzo.
Powiedziałem ruda, nie wpierdalaj się do garu.
Ale
Pojebało ci się coś. Pojebało ci się coś.
Kobiety, tak?
Masz jakiś problem, kurwa? Ten co rudą obrażał. Masz jakiś problem? Cwaniaczku z Papadesu?
Co ty masz na głowie? Też spierdalaj.
Spierdalała to twoja stara jak kurwa chopie kredo wzięła na 60 koła.
Ambitny jesteś. Przeproś mnie kurwa.
Bo co mi zrobisz? Czekaj Ricky, spokojnie, bo co mi zrobisz?
Wsadzę ci palca do nosa, przeproś mnie.
Co nie?
Ja ci kurwa zaraz lewatywę mogę zrobić człowieku, idź stąd, proszę cię, mnie nie denerwuj dzisiaj.
Ale patrz, Rudak się miał utkała, kurwa.
Wstydzę się za
Utkaj tą dziurę, kurwa. Ty wiesz gdzie jest szacunek? Nie wiesz, kurwa, bo u ciebie się kończy na zero, kurwa.
W piździe,
A w piździe, a kiedyś ta osoba cię będzie ratowała i co powiesz mu w piździe?
Ta ruda?
W piździe na wygwiździe?
Ta ruda?
Wyjdź, chodź wyjdziemy 10 metrów od medyka.
Wsadzi mnie do zmywarki.
Chodź, wyjdziemy 10 metrów od medyka.
Chodź, jestem poza służbą, chodź przed szpital.
Spierdalaj.
Oj, sorry, ej nie, sorry.
Kurwa.
A kurwa mięsień mi się pojebał, kurwa.
Kurwa,
Zaraz się tu zacznie wojna.
A ty mięsień mi się pomylił, kurwa.
Zaraz na dziurę dostaniesz.
Dobra, chodź.
Mięsień mi się pomylił. Chodź na pole, chodź, pogadamy sobie.
Na jakie pole, na pole?
Rudy, Na pole, na dwór, no bo kurwa król przyjechał złotem śmierdzi, kurwa, i jest zajebisty, kurwa, że cię matka z chuja nie zlizała, to nie moja wina, kurwa. Cwaniaczku pierdolony, chodź.
Słyszysz, Matoko, co on pierdoli?
Chodź, no chodź.
Oczywiście.
Zrób przysiad dupą na piramidę Chopsa i
Ach, chłopie, kurwa, przysiad to twoja matka robiła, kurwa, twoja matka robiła, chłopie, na telefon, Ja udaję fajnie, chodź na pole, chodź, pogadamy sobie, na dwór.
chyba się kolega cię wystraszył.
Spociłeś się?
Czekaj, na dwór, chodź na dwór. Nie, ty się pocisz. Do medyka wara, kurwa. Jak masz problem, to za.
Medyk, ty kurwo, przeproś mnie powiedziałem, gdzie on kurwa jest?
Co przeproś, kurwa, nie przeprosi cię. Nie wchodź tam.
Przeproś Przeproś mnie, bo nie wyjdę.
Rozpierdolę ci łeb, kurwa. Rozpierdolę ciebie, a za po chwili twojego kumpla, kurwa.
Wyjdź stąd.
Co to jest kurwa za kasztan?
Przeproś mnie.
Nie wiem, kurwa, bruzi, kurwa.
Wyjdź stąd.
Zaraz go biorę pod pachę i wypierdalam.
Wyjdź stąd, powiedziałam.
Ricky.
Co jest?
Dawaj, lecimy.
Nie, nie lecimy.
Suń się, kurwa.
Nie.
Proszę, żebyś stąd wyszedł, opie. Cwaniaczku, papadensu.
Co, w siódemkę się rzucicie?
Nie, jak w siódemkę? Sam cię rozpierdolę na pięści.
Chodź, taki zejdź ze służby, pojedziemy
Zaraz.
Sam cię rozpierdolę na pięści. Po co w siódemkę? Na pięści cię rozpierdolę. Rudy chuju.
Zajebie ci z bani i cię rozjebie. Będziesz miał wklęsłą czaszkę, rozumiesz?
Ale pusto, ej, Ale wiesz, o co chodzi, pusto w głowie nie działa.
Będziesz miał wklęsłą czaszkę.
Proszę pana, panie Rudy, wie pan, że auta nie ma już na zewnątrz, prawda?
Żebym się uśmiał, stary, kurwa.
Ruda, powiedziałem do kuchni, wypierdalaj w tym momencie, bo cię przeniosę.
Ty, ale do kobiety.
No nie mów tak.
270.
Kurwa, wow. Nie macie nic pieniądza na pewno?
No jak tam?
Pierdolę.
Ukradłeś czy nie?
A czemu ta fura zamknięta?
Co się dzieje?
No czemu zamknięta? Jak myślicie?
Czemu zamknięta?
Dobra ty, pani kurwa maruda, pierdalaj.
To wasza? A rozjebać cię mam czy jak?
Ty.
Ale co masz mnie rozjebać, co kurwa?
Kolego. Hamuj bajerę,
No, ciąg bajera, kurwa.
I co mi zrobicie, kurwa?
bo cię tu zaraz
Będziesz kurwa kradł moje auta czy jak?
Co będę co?
Jakie twoje auto? Co kradł? Wyzywasz mnie od złodziei?
Jakie, kurwa, twoje auto?
Tak, wyzywam was od złodziei, bo nimi jesteście.
To?
Nie jesteśmy, kurwa.
Owszem. No, to pamiętam, kurwa, przecież was widziałem.
Że to, że Że Rudy to złodziej?
Tak, bo cię widziałem, więc
Tak, jesteś rasista?
Rasista, to...
Idziemy do prokuratury z tym.
Pójść do prokuratury?
Tak, witam.
Ty wyglądasz jak Sławomir, ty.
Zapraszam do prokuratury.
No to chcieliśmy złożyć skargę, kurwa.
Pójdę, pójdę. O, chcieliśmy złożyć skargę.
No to chodźcie, na kogo? Na was?
Nie, na ciebie.
Nie, na pana.
No to chodź.
Chcieliśmy złożyć skargę.
Podwieźć cię na doj?
dzień dobry. Nie, nie.
Czy na psy od razu jedziemy?
Jaki konfident jebany, go.
No do pana chciałem złożyć. Konfident pierdolony. Jedziemy na psy, zapraszam.
O.
To pan to prokurator, kurwa?
No to chodź, chodź, chodź,
Pan otwiera, jedziemy na psy, chodźcie chłopaki.
Ta, to czekaj chwilkę.
Jedziemy na psiarnię.
wsiadajcie.
Prokurator generalny dziura w dupie.
Nie ma chyba.
Jedziemy na makowca.
Ale nie ma
Co walimy, co walimy? Co kurwa walimy? Walimy się w łeb, kurwa, garnuchu.
Wsiadaj. Chodź, chodź, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
No.
Chodźcie chłopaki, wsiadamy.
Nie no nie, pojebało cię, on cię na komendę.
Wsiadamy.
Nie wsiadaj, nie wsiadaj.
Wsiadaj, wsiadaj.
Chodźcie.
Nie, nie wsiadaj. Nie wsiadaj.
Wsiadajcie.
Jaki debil.
Kurwa.
To oni tam jadą z przodu? Nie.
Są tu.
Dawaj, dawaj. Ty kurwa no.
Zakuj go jebany.
Oddaj nam kolegę już, nie przepraszamy, już nie będzie, już nie będzie nic.
Porwał mnie, porwał mnie.
Przepraszamy, dobra, odstaw go, kurwa.
On mnie porwał.
No pewnie. To teraz jesteście takie chojraki czy jak?
Żadne przepraszam, pfu kurwa.
Dobra, pan pokaże dowód. Gdzie pan ma dowód? Ja sprawdzę.
W piździe, wyciągnij se.
Dobra, przeszukam pana na szybko,
Nie znajdziesz i tak, kurwa.
żeby znaleźć dowód.
Nie znajdziesz.
To pan jest prokuratorem czy policjantem?
Prokurator generalny dziura w dupie, kurwa.
Ale jeżeli jest pan prokuratorem, to nie może go pan
A, mnie boli, kurwa.
Dlaczego nie mogę?
Ja mam słabe serce, kurwa.
Jeśli nie ma panów policjantów, to...
Jeżeli on
Dobra, pan go puszcza i chuj już.
Jeżeli obywatel nie wyrazi zgody na to,
Kurwa, Rudy. Halo, Rudy.
to nie może pan go.
Ale ja nie potrzebuję tego pana zgody, ten pan ukradł moje auto.
Rudy. Rudy.
No tak, no to proszę zgłosić zawiadomienie na policję.
Wstawaj, Rudy zemdlał. Rudy zemdlał. Rudy.
Proszę pana.
Bo tego jest policja ściga.
Oczywiście, że mogę, pan nie będzie mi wydał, powie, mówić, co ja mogę, czego ja nie mogę.
No pan nam tak samo. Elo.
No pójdzie mnie, kurwa, ty prokuratorem.
Ale idź pan.
Nic, coś tam się kłócą. Dawaj, garnuchu.
Kurwa.
Dobrze.
Jebać to gówno.
Chodź na dach, kurwa.
O, sorry.
Zgasiłem go szybciej niż kurwa zaczął gadkę i do widzenia. Powiedziałem mu, że nie
Szybę mu wyjeb przednią.
Przepraszam.
Przeczytałem mu prawo człowieka i do widzenia. Dobra, jestem, bo to zaraz psy.
No, psów nie ma.
No to kurwa zaraz.
Chuj z psem.
Kurwa, prokurator generalny, dziura w dupie. Zostawił mnie, kurwa. O,
Wypuścił.
powypierdalali szyby. O kurwa.
Kurwa, spierdalaj.
Ja pierdolę.
Do bagaja, chłopaki, spierdalaj.
Ja pierdolę.
O, pierdolę.
Do bagaja, do bagaja, Rudy.
I chuj panu w dupę.
Kurwa dał.
Kurwa, odsuń się, Rudy. Kurwa, bo je złapię jeszcze. Stafon pierdolony. Ramuj go, kurwa.
Dawaj na groszków jedziemy.
Paralizatorem potraktowuję słabe serce od wciągania koksu.
Kurwa, garnuch. Co pierdalasz?
Siema.
Hola, amigo. O, hola, hola, kurwa, espaniola.
Mogłeś go zramować.
Hola, hola, niebiola.
Pierdalamy,
No, jesteśmy we dwóch. Nie pięciu.
Ej, ogólnie my zajebaliśmy kamacz jakiejś mafii.
Jedźmy do tych, do groszków.
Więc jak nas zaraz zaczną, kurwa, faszerować ołowiem.
Jedźmy do groszków, chłopaki.
Dobra, chuj, najebiemy ich.
Wiecie też, że to jest osoba.
Chwila, chwila, stop, stop, stop.
No.
Kurwa, debil.
Ja tam BMX-a widziałem, ja go chcę, kurwa.
No BMX ma bagażnik, kurwa.
Na kierę usiądziesz.
Pierdolę. Kurwa, dziecku rower zajebał.
No wsiadaj, Rudy, kurwa.
Ale ja będę was gonił, kurwa. Jedziemy do groszków.
Nie no, kurwa, nie wiem, czy ja chcę.
No.
Tak serio, serio.
No tak przyrzekam ci, no. Bez kitu ja się z nimi znam.
No właśnie problem, bo ja się z nimi znam i nie chcę sobie rozjebać stosunków.
Ja też się z nimi znam.
Siema, blondyna. Ne kładzie rękę na kolano do udane.
No nie.
Traj tak, o blondyna.
O, ty jesteś hot.
<laughs> Ja pierdolę. Patrz, patrz, patrz.
Dawaj, dawaj go, dawaj go.
Nie no, został już.
On nas śledzi, kurwa. Zatrzymaj. Te. Poczekaj. Co nas kurwa śledzisz? Co nas śledzi? Słucham?
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Co ty pierdolisz do mnie? Spierdalaj. Idę się ruchać.
To spierdalaj, cwelu.
To.
O nie!
No co kurwo? Co kurwo?
Pal go na pizdę!
Rucham go! Rucham go! Mocno!
Kurwa, to jest Camacho.
Siema, ale macie zajebistą kolorową furę.
Tego po prawej.
Siema.
Kurwa, później komputerem spierdalała.
Wsiadaj, Rudy.
Kurwa, nie chcieli pogadać.
To są ci, to są ci faj.
Siadaj.
Co wy tam z tyłu robicie?
A ten co w nas jebnął?
Elo kurwa grochy! Cwele!
Grochu. Kurwa, jebać grochy.
O kurwa!
Jebać groszki.
Spierdalam, ty!
Kurwa, co się dzieje?
Jebane groszki. Jesteśmy taranem.
Wyporcowany pierdolony, wypierdalaj!
Ła, kurwa.
Kurwa cwelu!
Co się dzieje?
Zielenino pierdolona!
Co się dzieje?
Dobra, uratujemy
Skupiałam. Skupiałam.
Moja trawa jest bardziej zielona niż wy.
Co za groszki jebane.
Z tyłu, na chuj goni.
Groszki jebane.
Kurwa, drugie Camacho zaraz dojedzie, cwele.
Nie bój się, jest w porządku.
Czekaj, jak to się to... Dobra, rucham go.
Panowie, proponuję ich rozjebać.
Kurwo!
Nara.
Ja
Dobra, wysiadamy i z pięści ich walimy, z pięści, z pięści.
Nie, oni zrezygnowali, spierdalamy.
Uciekaj.
Ty, oni myśleli, że jakieś Camacho za nami jechało.
Ej,
Ale masz przester, kurwa.
Ty siema, wsiadaj do bagażnika.
Cipcia.
nie, dawaj.
Cześć piękna.
Ale masz kurwa zajebisty płaszcz, ci powiem.
Idziesz się pierdolić.
Matełko to jakiś braciak chyba.
Nie słyszysz?
Bez kitu.
Wysiadaj, wysiądź lepiej.
Co?
Ty.
Ja to pierdolę taką zabawę.
Co mi bijesz, kurwa?
Przepraszam, bracie, przepraszam.
Kurwa, to braciszek, Matełko.
Kurwa.
Ja pierdolę. Braciszek.
Braciszek.
Matełko Rudy, wsiadaj.
Też Rudy. On idzie z nami, chłopaki.
Wsiadaj.
On idzie z nami.
Tak
Do bagaja, Rudy.
Są do odwalenia osoby.
Nie, uważaj, czekaj.
Rudy.
Czekaj.
Są do odwalenia osoby w tamtej ciężarówce.
Co jedziemy?
Dobra. Do bagaja,
Do bagaja.
Do bagaja Rudy jakiś. Nowy świeżak.
Nowy Rudy świeżak do bagaja.
Nowy Rudy świeżak do bagaja.
Musimy odwalić, słuchajcie, Musimy odwalić tamtą dwójkę, co jechali w tym.
Dobra, ja lubię.
Kogo?
Obrażają mnie, że jestem rudym frajerem.
Kto cię obraża, braciak?
Co ty gadasz? My nie lubimy takich, co obrażają, że ktoś jest rudym frajerem.
Gdzie oni są?
Gdzie oni są?
Braciak, jak masz na imię?
Kojani Skłatina Bongo.
Jak oni wyglądają?
Rozumiem.
Taka babka, co jak dziwka wygląda w shortach.
To zruchamy ją, co?
Powtórzysz?
No możemy.
A wiesz, gdzie oni są?
No, zaraz wam dam wizytówkę.
Ej, mam takie pytanie.
Dobra, dobra.
Ile nas kurwa w tym aucie siedzi?
7.
Dobra.
Oni na mechaniku mogli być.
To już trochę taka mafia, nie?
Za dużo chyba, musimy drugie auto wziąć.
Nie, nie, spokojnie, jest dobrze.
Wy nie możecie w bagaju, kurwa.
Nie, spokojnie, spokojnie, jest w porządku.
Jak tu zobacz, tu jest wielki bagaj, kurwa.
No, najwyżej se odpoczniemy, kurwa, na wakacje.
Dokładnie, dokładnie.
Spoko, ja jutro sobie na Kosackę dzisiaj gierkę kupuję.
O, jadą tym tirem, jadą tym tirem naprzeciwko, tym tirem naprzeciwko, widzisz?
No Matełka z tyłu nie ma jak coś.
No tutaj, tym czerwonym.
Przecież tutaj kurwa to nie jest, to nie oni.
Ej, dalej.
Gdzie jedziemy, chłopaki?
Lokalne.
Szukamy szmatę jakąś w tirze.
Dawaj tu, no, na mechaniku.
Tiruwa jebana, hehe.
Aha, rozumiem. Jest tu ktoś?
Nie, tu nikogo nie ma.
Kurwa, nie ma.
Ty, ale chujowa beta, widzisz ją?
Ty ktoś tu chyba kurwa
Nie, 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 tu dymu nie róbcie. Tu dymu nie róbcie, ja tu pracuję.
Ty, ale kto jest?
Uważaj, to jest butla, kurwa. Rudy.
Ej, ktoś tam kurwa krzyczy gdzieś.
Ej, podjedź tam na chwilę.
Ej, ja mam sześcioosobowe auto.
Rączki, rączki. Rączki,
Ty też. No, ty też, no, podnoś rączki.
Szanuj dupę, kurwa!
Podnoś rączki, kurwa, Podnoś
Podnoś
Ej, ja mam sześcioosobowe auto.
Ręce do góry. No.
Ej, to dawaj, daj mi prowadzić, Rudy. Pojedziemy do mnie pod chatę po furę.
A jakie ty masz auto?
Parę.
No poczekajcie na Rudego, on zaraz tu wejdzie.
Ej, którego rudego jest nas 30?
Kurwa, zaraz przyjedziemy może po niego.
Ale on spanikuje i nie będzie wiedział, co zrobić, on telefonu nie ma.
Tak, w sumie niepotrzebny nam broń nawet. Bo są jaja bez
A właśnie, ja może wam przeliteruję moje imię.
Chuj mnie to obchodzi.
Koyanis Jasne, szefie, rozumiem.
Ej, powinniśmy być wszyscy
Ale dziękuję za staranie.
Ja również dziękuję za upomnienie.
Ej, gdzie jest ten?
Mogę cię wyruchać?
Gdzie on kurwa jest?
Możesz.
Dobra.
Ej, słuchajcie, co oni tam gadają w tym bagaju.
Gdzie jest ten kurwa rudy ostatni? Co, ej, wiecie, gdzie on jest kurwa?
No on prześpiał się na chwilę, wiesz, on już wtedy budzi.
Ostatni? A kurwa, to może ktoś poczeka na niego.
Nie, nie, nie ruchaj mnie, bo mi nie wchodzi w czoko.
Dobra, to zdążymy wrócić chyba.
Sorry.